Cześć, dzisiaj powiem Wam, jakie zmiany nastąpiły w kwestii biwakowania w lesie. Ustawa z dnia dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku zakazywała noclegu w lesie. Zabraniała też używania otwartego ognia, w tym też kuchenek gazowych. Legalne to było tylko i wyłącznie w czterdziestu sześciu obszarach naszego kraju po wcześniejszym zgłoszeniu tego do nadleśnictwa. Jednak od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nastąpiły duże zmiany. Dzięki Lasom Państwowym oraz środowisku bushcraftowym oraz survivalowym opracowano nowe reguły, dzięki którym w czterystu dwudziestu dziewięciu nadleśnictwach wyznaczono obszary do legalnego biwakowania. Zachowało się również dotychczasowe czterdzieści sześć obszarów, dzięki czemu łącznie mamy ich teraz czterysta siedemdziesiąt pięć. Niewykluczone, że z czasem te obszary też będą się poszerzały. Szczegóły odnośnie legalnych miejsc do biwakowania znajdziecie w Banku Danych o Lasach. Ważne zmiany nastąpiły również w kwestii regulaminu biwakowania w lesie. Od pierwszego maja biwak maksymalnie dziewięciu osób, nie dłużej niż dwa dni z rzędu, nie wymagają od nas żadnego zgłoszenia. Jeżeli chcemy biwakować w większym gronie, nieco dłużej, należy zgłosić to do nadleśnictwa co najmniej dwa dni przed rozpoczętym biwakiem. Należy również pamiętać o tym, że dopiero odpowiedź zwrotna jest formalną zgodą na, na biwak. W zgłoszeniu należy podać imię, nazwisko zgłaszającego, telefon kontaktowy, mail kontaktowy, liczbę nocy oraz daty noclegów, liczbę osób, konkretny obszar, zgodę na przetwarzanie danych. Wiele osób zastanawia się, czy korzystanie z kuchenek gazowych w lesie jest możliwe. I tutaj regulamin nie jest jednolity dla wszystkich obszarów. Stare czterdzieści sześć rejonów jak najbardziej to umożliwia. Możemy przygotować swój posiłek na kuchence gazowej. Przy zachowaniu oczywiście szczególnej ostrożności. Wyjątkiem mogą być sytuacje, że panuje w lesie trzeci stopień zagrożenia pożarowego, gdzie używanie otwartego ognia jest po prostu zabronione. W przypadku nowych rejonów zakazuje się używania otwartego ognia poza miejscami do tego wyznaczonymi. W przypadku nowych i starych rejonów rozpalenie ogniska jest możliwe tylko i wyłącznie w miejscach wyznaczonych przez nadleśniczego. Warto się oczywiście zapoznać wcześniej z regulaminem umieszczonym na stronie Lasów Państwowych. Na koniec warto dodać, że regulamin programu Zanocuj w lesie został oparty o uniwersalne zasady ruchu Leave No Trace, o których opowiadam w innym filmie. Poza oczywistymi korzyściami, jakie niosą ze sobą nowe przepisy, warto pamiętać również o obowiązkach i odpowiedzialności, jakie niesie ze sobą taka forma spędzania wolnego czasu. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia.